I ja coś czuję, że będą chcieli nam takich bardziej łownych policjantów też tutaj nam zafundować. Pan Morawiecki przy nieudolnej blokadzie jego konkurencji lub wręcz aprobacie podstawia nam zagranicznych policjantów jako polskich policjantów, na przykład Ukraińców, tak przez przypadek. O, panie Morawiecki, świetnie się sprawdzają policjanci ukraińscy, którzy wcześniej byli w batalionie Tornado, słyszałem. Zajmowali się katowaniem swoich obywateli rosyjskojęzycznych. Rząd Ukrainy rozformował batalion Tornado i do policji poszli. To może takich policjantów będziemy mieli tutaj, co panie Morawiecki? I wydaje mi się, że to ma związek. Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie, czyli miejsce, gdzie się szkoli policjantów, zmieni nazwę. Proszę Państwa, no przecież to aż zęby bolą. Po co zmieniać nazwę? Po co zmieniać nazwę? Tu nie chodzi o zmianę nazwy, tu chodzi o zmianę statusu uczelni. Już nie będzie to Wyższa Szkoła Policji w Szczytnie, tylko będzie Akademia Policji. Akademia Policji. A to już jakby typ uczelni otwartej, bo teraz to jest uczelnia policji, tak? To jest ośrodek do szkolenia policjantów. Ale jak będzie to Akademia Policyjna, to jak inne akademie, studenci będą mogli tam studiować, bo to akademia. Dlatego pierwszym krokiem jest zmiana jakby nazwy, a przez to uważam statusu. I chyba nie jestem gołosłowny, bo już tu w tekście Kronika 24 spotykamy pewną terminologię. Swoje ustawowe zadania uczelnia realizuje przez realizowanie szkoleń, kursów, studiów pierwszego, a także drugiego stopnia w formie stacjonarnej i niestacjonarnej oraz studiów podyplomowych. Aktualnie w murach Wyższej Szkoły Policji kształci się blisko 2000 funkcjonariuszy zawsze było, a teraz studentów. Studentów. Zobaczymy, jak będzie. A, pewnie powiem, a nie mówiłem.